Wiewiórki i bobry. Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj na tapetę bierzemy nową automatykę Vitodensa dwieście E trzy. Pokażę w krótkim filmie w zasadzie przegląd chyba wszystkich funkcji, które są dostępne dla użytkownika. Zapraszam do oglądania. Tak wygląda po wzbudzeniu się sterownika odczyt poszczególnych funkcji. I mamy tak, menu, włączanie lub wyłączanie. I tak, pierwsza funkcja to jest ogrzewanie, włącz, wyłącz, ciepła woda, włącz, wyłącz lub całą instalację włącz, wyłącz. Bardzo prosta, intuicyjna obsługa. Wychodzimy. Teraz ogrzewanie stricto i też trzy jakby parametry. Możemy sobie ustalić trzy różne temperatury: zredukowaną, normalną lub komfortową. Czyli w ciągu jednego dnia możemy sobie trzy temperatury wprowadzić. O, i właśnie w tym diagramie będzie widać te trzy temperatury. To jest diagram dobowy. Zobaczcie, jak łatwo można skopiować sobie całość. Tu wprowadzamy przedział czasowy w ciągu całej doby. Łatwy, czytelny diagram, taki dwudziestoczterogodzinny. I tu wprowadzamy właśnie te drugie temperatury. Można na przykład jako drugą temperaturę oznaczyć, nie wiem, dwadzieścia, dwadzieścia jeden i w jakichś tam przedziałach czasowych na przykład dwadzieścia trzy. Tak, można dodać, usunąć. Podświetlamy i patrzcie, jaki bajer. Kopiujemy dla wszystkich dni tygodnia. Cyk. I gotowe. No i nasza ulubiona krzywa grzewcza. Krzywa grzewcza, nachylenie. Oczywiście zobrazowane, żeby było bardziej czytelne. Odczytujemy sobie przecięcie sobie linii z osi poziomej, czyli temperatury zewnętrznej, i z osi pionowej temperaturę wymaganą na zasilaniu. Bardzo łatwe, czytelne.
I za każdym razem potwierdzamy tym zielonym ptaszkiem. Na przykład przy zerze mamy tam około, nie wiem, czterdziestu dwóch stopni pokazuje, tak? Teraz jak poziom zmienimy, no to czterdzieści. Czyli dosyć dokładna, precyzyjna zmiana tych ustawień temperatury zasilania. Tryb kominiarza pominąłem, bo to jest w zasadzie dla, bardziej dla serwisu. Funkcja do pomiarów. Bardzo podobne funkcje w ciepłej wodzie użytkowej. Temperatura ciepłej wody użytkowej. Diagram dobowy z możliwością ustawienia przedziałów czasowych. Funkcja podwyższonej higieny ciepłej wody użytkowej, no to wiadomo, wygrzew. Możemy ustawić sobie, w który dzień, w jakich godzinach, albo na przykład, że codziennie. I zabezpieczenie przed oparzeniami. No, ten tryb kontrolny, ten tryb kominiarza, to tego nie będziemy omawiać. Już takie bardziej wizualne funkcje. Można język jak najbardziej. Data, godzina, no to wiadomo. No i tutaj właśnie można wprowadzić sobie nazwę obiegu grzewczego. Dlatego tu się tak dziwnie to nazywa dom kotłownia, bo tu użytkownik ma zdalny odczyt parametrów kotła i chyba, żeby było bardziej czytelne, tak to jest nazwane. Ustawienia połączeń internetowych, jednostki temperatury oraz funkcja blokowania obsługi.
Co ma wskazywać panel, ten główny kontrolny. Tutaj wprowadzamy wartości opałowe, żeby panel energetyczny mógł pokazywać pełną, pełną jakby analizę zużycia i gazu, i prądu. Tu możemy sobie wybrać, jakie wskazania mają być podstawowe. Zmienić hasło jeszcze. Co my tu mamy jeszcze? Mhm. W informacjach. To jest bardzo fajne. Przegląd wszystkich jakby danych na instalacji. Wszystkie informacje dotyczące palnika. Informacje dotyczące ciepłej wody użytkowej. Informacje dotyczące ogrzewania. Można również wprowadzić dane kontaktowe serwisu. Widać, jak poszczególne informacje są szybko i łatwo dostępne dla użytkownika. Takie bardzo intuicyjne, prawda? Program wakacyjny, to wiadomo, można wprowadzić, kiedy się wyjeżdża, kiedy się wraca. Kocioł sam będzie wiedział, kiedy się wyłączyć i włączyć. Komunikaty, jeżeli będą jakieś błędy. Wprowadzenie hasła do menu serwisowego, no to już dla serwisu informacja. Szybkie włączenie, włącz, wyłącz programu, czasowe i tryb party, czyli taki szybki podgrzew i ciepłej wody, i podniesienie temperatury na ogrzewaniu. Szybki podgląd podstawowych informacji. Przesuwając strzałką w lewo lub w prawo mamy podgląd szybkiej informacji, co się dzieje w kotle. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję za oglądanie filmu i do następnego razu. Cześć!